Witam wszystkich serdecznie. Mamy tutaj te sprzęgła, co wymienialiśmy, DSG, dwusprzęgłówkę, co wczoraj tłumaczyłem pokrótce. Jest po adaptacji, bo trzeba oczywiście zrobić adaptację sprzęgieł. Po wymianie podkładek, sprzęgieł, wszystkiego. Jest wszystko idealnie, samochód nie szarpie, jedziemy na myjnię. Także temat uważam za zamknięty. Spokojnie możemy oddawać do klienta. Już możemy sobie sprawdzić ładnie sprzęgła, jak działają. O, pyk. I samochód płynnie rusza, nie szarpie, ani nic, nie? Także jest bardzo dobrze. Nie ma tego popiskiwania. Jest wszystko idealnie, także jeżeli macie problem, zapraszam do kontaktu, zrobię to tak, jak robię to w serwisie, bo wiem, z tego co wiem, to mechanicy tego nie potrafią dobrze zrobić, potem te samochody jeżdżą, szarpią i tak dalej, i tak dalej. Także serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia do kolejnego filmu.